Minecraft telepatia. Trzy, cztery. Jak, chwila. Ja, drewno, drewno, drewno. Jak to połączyć? A ja wiem, jak to połączyć. Dobra, dobra. E, nie, ale nie możemy mówić. Ten, bierz jakiś blok, bierz blok jakiś. Bierz jakiś blok. Dobra, trzy, cztery. Co? Co? Co ma wspólnego to i to? Drewno, drewno, do tego. Powiedz mi. Ma to sens. Wiem, jak to połączyć. Dobra, bierz jakiś blok. Wiem, jak to połączyć. Trzy, cztery. Co? Mówię, połączmy to. Patrz, możesz połączyć to i to. Wychodzi nam to. A, ja nie mogę. W sumie. Dobra, bierz jakiś następny item. Chwila, ja muszę, ja muszę coś wykombinować. Co by tu wziąć? Eee... Ja, dobra, zmień. Ej, nie mów, ja, dobra, ja nie zmieniam już, ja nie zmieniam. Zob- zobaczymy, czy damy radę do samego końca, czy będziemy takimi Einsteinowymi, że nie zgadniemy. Trzy, trzy, cztery.
Ale przecież musisz zabić zombie. Ale jak walnie piorun w creepera obok ciebie i to wybuchnie, to może wylecieć to. A ty musisz pierwsze co to zabić zombie. A w sumie nie, bo kurę. A dobra, da, dalej, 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 nie mogę. Chwila, ja muszę coś znaleźć. Chwila, spróbujmy to połączyć. To i to. Kurczę. Nie wiem, nie wiem jak to połączyć. Masz? To poczekaj. Dobra. Ale tu, tutaj. Trzy, cztery. Co ma to wspólnego z tym i tym? A, ale fajne. Ej, nawet nie wiedziałam takiej funkcji. Dobra. Następne. Co by tu połączyć? To i to. Dobra, już wiem, już wiem. Jak ty teraz to zwalisz, to ja normalnie nie żyję. Widziałeś? Dobra, trzy, cztery. Przecież z tego, żeby zrobić to, potrzeba diaksy. Tak to był dam rudę, ale jeżeli tutaj blok był, to ja to łączę i tutaj jest to! No co? Dobra, następne. O Boże! Trudno to jest połączyć. Ja tutaj coś to i to. Dobra, co by to wziąć?
I, idźmy w jednym kierunku, dobra? Dobra. Dobra. Nie teraz koniec, no bo dajemy time set day. Dobra. Trzy, cztery. Czemu ty dałeś kowadło? A, do, dobra, dalej, dalej, dalej. Zostawiamy to bez zdania. Dalej, dalej. Dalej, dalej. Dalej, dalej. Dalej. Jeszcze pięć nam zostało. A jak nie zgadniemy, to przegramy. Dobra, idziemy w swoich kierunkach. Dobra, nie widziałeś. Trzy, cztery. Co ma to wspólnego z tym? Chwila. Jej, wygraliśmy! Dobra, no masz. Diamentowe szkło. Następne. Chwila, jakby to połączyć? Diaksy i uszkodzone kowadło. Dobra, wiem. Każdy idzie w swoich kierunkach świata. Co? Po co ty to bierzesz? Nie! Ty, ty chcesz, żebym przegrał na odcinku. Dobra, trzy, cztery. Co? Chwila, czaszki nie ma. Teraz spróbuj, tutaj daję ten dźwignię. Nie, nie ma. Kurczę. Dobra. Ale dawaj na poważnie już, chłopie. Udajemy, że tego nie było, tutaj dajemy po prostu to i to, żeby było inne. Tego nie było, tego nie było, to jest horror. Tego...
Dobra, jakby to i to połączyć? Dobra, wiem już. Obliczenia, czyli jak ty użyjesz to, no to przegramy, ale jak ty użyjesz to... Dobra, intensywne obliczenia zrobione. Łączymy to i to. Dobra, masz? Dobra, masz? Trzy, cztery. Chłopie! No, ładne, wiesz, ładne. Ale dawaj kowadło. Ale, ale na poważnie rób. Dobra. Tak. Dobra, teraz me, metal i coś sypkiego. Dobra. I co by to dać? Dobra, trzy, cztery. Nie jesteś krucyfiks. <laughs> Dobra. Skoro ty dałeś potęgę stali, a ja dałem zniszczona stal. Ale te dwa... Nie, nie wiem. To oznacza naprawioną stal. Tak, no bo... Chwila. Bo przyjdzie po was różowa owca i was zje. No właśnie, więc zostawcie suba, bo ta owca jest niezniszczalna. Więc zostawcie suba, bo was taka dopadnie. I patrz, to oznacza stalowe drzwi, czyli stal. A to jest zniszczona stal. I to można naprawić tą stal. Wiesz, co to oznacza? Dobra. Trzy, cztery. Nie mogę. Ty se jaja teraz robisz. To oznacza naprawioną tą stal. Tą napraw...
To jest blok, to jest blok i to jest blok. Pa, pa. Nie. Dobra, i, i dziś na tyle, pa, pa.